Gdy się zamyka oczy, tak, że ich się już potem nie otworzy. Wszystko staje się prostsze, bo niczego nie musisz. Nie wiążą ciebie zobowiązania, jakieś relacje. Skupiasz się na sobie. Szukasz swojej przynależności, czegoś, z czym możesz się albo z kim zidentyfikować. Ale gdy się ma oczy otwarte, gdy zamyka je się tylko na chwilę, by potem je otworzyć, trzeba patrzeć tak, by widzieć, by dostrzegać to, co jest najistotniejsze. Trzeba dotykać to, co współpracuje z tobą, inspiruje ciebie. Nie można uznawać tej przestrzeni za głuszę, przestrzeń zagubienia. Tu się trzeba odnaleźć tak, jak trzeba odnaleźć się tam, gdzie oczu ludzkich się już nie otwiera. I tu, i tam to samo jest ważne. Piękno wewnętrzne każdego, jego siła i mądrość. Gdy zamyka się oczy tak, że ich się potem nie otwiera, najistotniejsza jest tu i tam miłość, więź, na które się nie narzeka, nie kaprysi. One wypełniają wtedy ciebie. I wtedy wiesz, że masz to drogocenne w sobie. Dzięki nim nie czuje się pustki. Masz to w sobie. To ciebie wypełnia, to ciebie charakteryzuje. To wpływa na wszelkie twoje zachowania, decyzje. I tu, i tam. To trzeba mieć w sobie. Nieposiadanie tego jest śmieszne, wręcz dziecinne. Dorośli ludzie bawią się w taką dziecinność. Niby upoważnieni do rozkwitania w sobie uczuć, godności, prawdy, siły, a bawią się w zabawy, w efekcie których są puści w środku. Puści i nieszczęśliwi.
O te bogactwo wewnętrzne chodzi, o tę pełnię, o wzbogacenie siebie, o wszystko, czym tylko wzbogacić się potrafisz, możesz, masz okazję. By nie było tej pustki, by nie było nielubienia samego siebie i życia, bo ani człowiek, ani to życie na to nie zasługują. Każde słowo kierowane do człowieka, pomagające jemu w sobie nie mieć tego, co nazwać można pustką, jest kierowanym do tego człowieka dobrem. Narzekają ludzie, że się gubią, więc niech się nie gubią. Trzeba zwrócić uwagę na to, żeby nie być kimś pustym, bo żyć to jeszcze nie znaczy mieć w sobie pełnię, wszystko to, co trzeba mieć, co trzeba w sobie posiadać. Być człowiekiem to jeszcze nie znaczy, że to jest już wszystko. Trzeba siebie wypełniać doskonalszym ja swoim, a nie tylko do tego dawnego się zwracać, jakby już innej wersji propozycji tego ja nie było, a ona jest dookoła ciebie. Ludzie mówią o swoim rozwoju, a więc mówią o tym, żeby wypełniać siebie, żeby w każdym była określona wartość, a nie nie wiadomo co do końca. To, że mają ciało, że mają przestrzeń życia, to jeszcze nie znaczy, że żyją pełnią swojego ja i tak naprawdę żyją swoim życiem. I na tym polega wychodzenie z pewnej ciemności wewnętrznej w taką wewnętrzną jasność. Dla bycia tu i dla bycia potem kiedyś tam. To, że ktoś jest człowiekiem, to jeszcze nie oznacza, że jest takim człowiekiem, jakiego ta przestrzeń potrzebuje. Może szanować. Jeżeli ktoś się urodził, to jeszcze nie znaczy, że ta przestrzeń nic tylko musi wokół niego w prawie że w służalczości funkcjonować.
Trzeba mieć wizję, co to znaczy być człowiekiem i co to znaczy nie mieć w sobie pustki albo tego, czego się nawet innym wstydzi człowiek pokazać. I dlatego rozmawiamy o tobie, o życiu i o wszystkim, co pomaga ci nie być tylko wizualnie kimś, kto udaje bycie człowiekiem.